EDS Park Legnica, pierwszy etap, budynek solowy wynajmowany dla najemcy spożywczego sieci Biedronka, topowego najemcy spożywczego. Cieszymy się, ponieważ pomimo różnych trudności związanych z pandemią, z procesami administracyjnymi, które wydłużały nam trochę czas otwarcia, udało się zrealizować, udało się otworzyć i dzięki temu mieszkańcy Legnicy mogą robić zakupy w kolejnym sklepie bliżej miejsca, w którym mieszkają, bliżej miejsca, w którym pracują, co zdecydowanie ułatwia im życie. To dziewiąta już inwestycja, przy której Higasa Properties funkcjonuje, przy której Higasa Properties oferuje swoje usługi, zależnie czy to występuje jako inwestor, jako konsultant, czy jako pośrednik. Ostatnio mieliśmy również przyjemność uczestniczyć przy transakcji sprzedaży jako pośrednik i jako konsultant trzech lokali komercyjnych w Poznaniu.